Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witamy wszystkich serdecznie z 14 weekendu spinningowo-muchowego. W większości może to będzie muchowy, może spinningowy. Zobaczymy jeszcze. Dzisiaj startujemy w troszeczkę nieco zmienionym składzie, bo jest z nami Hubert. Hubert jest z nami pierwszy raz w szkółce od 2 lat chyba. Ale dzisiaj dopiero pierwszy raz mu się udało z nami pojechać na weekend. Mam nadzieję, że to będzie szczęśliwy czas. I jest z nami Bartek, to wiadomo. Wojciech. Wojciech, który był z nami w październiku. Chyba w październiku to było.
Październik albo wrzesień.
Zaliczył kwisę, zaliczył boberek. No tym razem sami zobaczcie, niestety kwisa dalej duża, ale nie martwi nas to zbytnio, bo ostatnio na dużej kwisie połowiliśmy.
Ja nie zaliczyłem ani razu tutaj.
Najważniejsze, że zobaczcie, jaki jesteśmy ubrani. Nie ma rękawiczek. <laughs> Troszeczkę wiatr jest, ale jest 12 stopni, ma być 14 w najcieplejszym momencie dnia. Czyli zwykła kurtka i będzie git. Musimy gdzieś się schować w jakimś... O, komuś worek porwało. Łap, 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 bo to jest pokrowiec do wędki jakiś czyjś.
Chyba nawet nie z tego.
Także, no, zobaczymy. Wojtek dzisiaj chyba spinning, Hubert spinning. Ja z Bartkiem zacznę od muchy. Po południu mamy sesję w Lubaniu z Sewerynem, który oprowadzi nas po swoich miejscówkach. Także no zobaczymy. Jeżeli coś tylko się pojawi, to na pewno to zobaczycie. Mam nadzieję, że w tym weekendzie wszyscy złowią ryby. Nie chodzi nam o jakieś tam wielkie efekty, ale żeby każdy miał rybę na kiju, żeby poczuł i żeby można było sobie zrobić zdjęcie. Przebieramy się i lecimy nad wodę. Ruszyłem z Wojtusiem, Bartek poszedł z Hubertem troszeczkę szybciej, bo już się ogarnęli. I już tam między drzewami ich widzę, że Hubert na razie z brzegu, Bartek powoli wchodzi do rzeki. Rzeka jest dzisiaj duża, Kwisa 14,5 metra, czyli jest taka kurczę naprawdę duża. Fajnie by było, jakby była 5 metrów, 6 metrów, to byśmy wtedy mieli super warunki do łowienia. Dzisiaj jest duża, ale no tragedii nie ma. Łowiliśmy już na takiej wodzie w zeszłym weekendzie. Na pewno było zimniej. Śnieg nam sypał w oczy, mróz szczypał w palce. A teraz zobaczcie, bez rękawiczek. Zobaczymy, co tutaj się uda wyrzeźbić na tym weekendzie. Wojtek ma wahadełka z nadkwisy na próbę, Hubert wahadła z nadkwisy. Oczywiście od Seweryna.
Zapraszam na jego stronę facebookową Wahadła z nad Kwisy, gdzie możecie zobaczyć wszystkie jego produkcje. Naprawdę są super. I nie tylko wyglądają super, ale również są super skuteczne. A ten tutaj, cały ten odcinek musimy przejść, ale zaczniemy go od góry. Zaczniemy od góry, chłopaki tutaj sobie będą częściowo brzegiem szli, a my sobie z Bartkiem pewnie wejdziemy do wody.
Głębiej.
No i łowimy sobie, zaczęliśmy. Co, co? Ja bym ci radził tutaj przyjść. Zaraz przejdziesz. Musisz iść trochę do przodu i później po przekątnej. Poczekaj jeszcze 10 minut, to przejdziesz już na spokojnie. Zaczęliśmy łowić. Chłopaki na wysepce, ponieważ była duża woda. Widzicie tutaj po brzegu, ile już spadło, praktycznie z 15 cm spadło wody. No przed chwilą było naprawdę, naprawdę mocno. 15, 14,6 metra sześciennego tutaj przypływu. To jest naprawdę wysoka woda. Mi było ciężko ustać. Chłopakom nie pozwoliłem niestety wejść do wody, bo ja miałem po pępek prawie. No to nie byłoby sensu, żeby oni wchodzili, bo każdemu by się nalało przez górę. Fajnie, że wodę troszeczkę przykręcili. Jakby ją przykręcili do takiego stanu, jaka jest teraz, to byłoby super. Żeby nie zakręcili na taką minimalną, żeby ją tylko troszeczkę przyhamowali. To byłoby naprawdę fajnie, bo ryby jeszcze byłyby aktywne na większej wodzie, te większe, a chłopaki mogliby sobie też wejść i obrzucać te ciekawsze miejsca. Całe szczęście Wojtek z Hubertem łowią na spina, także mogą sobie rzucić dalej. Ja z Bartkiem na nimfę, ja się muszę zaraz przezbroić, bo miałem założoną krowę na głównej z główką 5 mm na tą dużą wodę, bo było naprawdę i głęboko, i rwący nurt. Także o! Zaraz przejdę na coś lżejszego. Założę sobie jakąś jedną główkę 3, jedną może max 3,5, 4 i tak sobie przejdziemy ten odcinek i zobaczymy, co tam się wydarzy dzisiaj ciekawego. O, ale piękny. Nie mogę go wyciągnąć. No, jeszcze nie widziałem. Ale on jest na fali, dlatego takie jest, wiesz. O, jest, już wychodzi. O!
Lipień! Ale ładny. Lipień, lipień. Piękny lipień. No. Zobacz. Piękna. Nie, Bartek ciągnie pstrągala.
O, zanurkował.
Zanurkował, no.
Silny, silny.
<laughs>
Tego jeszcze podwinę to.
Chłopaki, widzicie przewagę muchy nad spinningiem?
No właśnie, mucha beter.
<laughs> Dlatego ja staram się za każdym razem łowić tylko na muchę, jak mam szansę.
Jest!
Jest ryba. Chcesz fotę, czy nie?
Ty, bo to jest... Nie, myślałem, że kolorowy.
Nie, tutaj ten czaka raczej nie.
Panie, on ma jakieś 2 centymetry, nie chcę.
Ale najważniejsze, że jest. Woda się robi malutka, czyli
Nie chcę się odczepić.
teraz najlepiej będzie, jeżeli chcecie połowić na większą gumę czy na większą blachę, to raczej tam, gdzie mamy auto. Wiecie?
A ja na małą gumę łowię.
Na małą? To ja ją stąd widzę. To jest mała? Aha. Mi się wydaje, że to taka spora dosyć, wiesz?
To jest bardzo mała.
No jakby jeszcze deszcz nam przestał padać.
Ej, udokumentowane wypuszczenie, proszę, no kill.
A ja nie wziąłem kurtki z auta.
Dobra, już mnie grzeje ta kurtka, złowiłem coś. Tak, nie czuję rąk po prostu. O. Chodź tu. Jest, odczepiłem tego. Kurde, nie patrzyłem, na którą wziął, bo się odczepił z podbieraku.
No właśnie.
Shit.
<laughs> A ja mam mokry kij, bo wsadziłem przez przypadek do wody i deszcz mi go zmoczył. I teraz mam taki problem, żeby rzucić, jak nie wiem co. O. Pod skałkami teraz tam trzeba dobrze przepenetrować.
O, ale żebym zarył palcami w jakiś korzeń.
O, chłopaki, będziemy mieć kontrol chyba, mamy przerąbane.
Co będziemy mieli?
Przerąbane.
Czemu? SSR?
Raczej tak. Malutkie i leciutkie.
To jest małe.
To jest duże.
Ale ja nic innego nie mam.
Mogę zdejmij.
Oto. O. Dobra, nie. Teraz dopiero wodę zakręcili. Jeszcze opada. Duża woda cały czas, 15 metrów chyba leciało. Teraz dopiero zakręcili, ale jeszcze opada, się stabilizuje.
Dokumenciki mamy?
Mamy.
Jeszcze po deszczu.
Ale fot.
Taka brudna leciała, nie?
Nie.
Ta woda, ale tam widać.
Bo koparka w leśnej na moście pracuje. I tutaj już jest wyżej czysta. O, i teraz trzeba przejść z powrotem. <laughs>
No niestety. Albo obławiesza ten brzeg od tego.
Nie, bo tutaj jest dziura i one tutaj bliżej siedzą. No.
Jakie 300 zł, panie, wyciągiem z drogi teraz.
No jestem.
No i próbuj tutaj machać w górę. Hubert, Hubert, spróbuj tu pod tymi skałami, tam jest głęboka woda. Tam jak są te skałki, gdzie ty teraz jesteś, to dosyć głęboko jest. Co tam założyłeś woblera? No to próbuj.
Woda opadła zupełnie. Na małej wodzie też się przyjemnie łowi, ale
Nie, trochę mi... O, tu.
mniejsze ryby. Wtedy te małe szaleją. Można się pobawić na sztuki.
To jest ten drut.
Czas. Tak. O, jest. <laughs>
Nie.
Wojtek!
Wojtek jest na górze.
A, to Wojtek, to Hubert.
No, nie ściągnę tego. Wie.
Jak co rwiesz?
No.
Ojoj.
Panie, końcówkę tak się idealnie zaczepiłem.
Ale wypas. Patrz, jak się...
O.
Nie no, dramat, powiem ci, dramat. O, jest, ale spadł. No mówiłem, że tutaj są ryby dopiero. Tu się zaczynają, ryba za rybą.
Panie, ale na co?
No dobrą małą brązkę. Ty, widziałem go przy powierzchni. Ale zbierają suchary, ja cię kręcę. Kolejnego namierzyłem.
Panie kierowniku, tego nie wytrzymam.
No. Ale co się dzieje? To schowaj do kieszeni. Zostaw tą wędkę, wsadź ręce pod spodnie buty. Co, co? Czego nie możesz zrobić? Dlaczego? To sobie opuść te spodnie. Oh. Brązka zielonodupka.
Czyli klasyk nasz, pstrągowy. Hubert, rzucasz coś?
Panie, ja mam tak zamarznięte ręce, że nie mogę nożyczek ścisnąć.
Właź tutaj, o, tutaj jeszcze bliżej i rzucaj tutaj. Tutaj jest sporo ryb. Szybka zmiana miejscówki. Nie mogę tam dorzucić za bardzo. Ach, ale może. Ale. Przywalił i puścił. Jest.
To ładny.
No.
Mogę zobaczyć?
Malutki. Chodź, wypuścisz sobie.
Ale ładny.
Go delikatnie. Ja go odhaczę. Czekaj, bo tam moja mucha druga.
Też za kamienia szmata spadła.
Ale miałem rewelacyjną rybę.
Widziałem ją.
Tu zaraz za krzakiem.
A co, duża była?
Duża była, ładna.
To nie mało jest.
A u mnie był duży, ja go nie dociągnąłem nawet do powierzchni, ale zobacz, jak ja robię teraz, patrz.
A, pan nie
Na nimfę.
A wziął na gumę.
Obudziły się ryby. Coś wspaniałego.
A tak, złapał i kompost potem tak wystrzelił.
A ja go poholowałem. Chciałem kamerkę włączyć, ale nie włączyłem, palce mi się pomyliły. I chyba ciut luzu dostał, nie wiem. No trudno, łowimy dalej, no. Coś się dzieje, najważniejsze.
Za to puści
No, tak się będzie działo. Zmiana miejscówki. Wróciliśmy na ogródki, niestety odkręcili dużą wodę. Ja nie mówię, że to źle, bo duża woda to jest duże, większe prawdopodobieństwo na większą rybę. Ale myślałem, że chłopaki sobie wejdą do rzeki i poćwiczą sobie mokrasa albo sucharka. A tak niestety znowu spin. Ja próbuję na nimfę taką metodą, nie wiem jak to nazwać, ultra długą żyłką. <laughs> Miałem przed chwilą jedną ładną rybę, niestety mi spadła. Tutaj nie będę wchodził dalej, bo się utopię. Ach, no i co więcej. Chmury takie różne. Przed chwilą mieliśmy ładny grad.
Zobaczymy, czy coś tu się uda. Ciężko tu będzie mi na nimfę teraz przy tym wodospadzie, bo jak trafi się taka ryba w okolicy 40, a jest szansa na 40 plus i jak pójdzie mi z tym dużym prądem, to niestety nic z tego nie będzie. No ale zobaczymy. Bartek na razie łowi na... Wow, uważaj, bo w choinkę zaczepiłeś. Weź chwyć blaszkę teraz w rękę. O, odczepione, dobra. Bartkowi spadła ryba koło kamienia. Bartek łowi teraz na przynęty, które dostaliśmy na testy ze sklepu wędkarskiego. Także już po paru rzutach miał rybę. Niestety spadła, bo przypuszczam, że problem z główką mamy. Tam są nie takie główki, jak powinny być do tych gumek, ale innych nie mamy. No i próbujemy dalej. Ja też zaraz wejdę sobie do rzeki, tylko wejdę tam troszeczkę na płytszej wodzie, tam gdzie chłopaki rzucają. Bo tu jest akurat taki głębszy dosyć momencik. O. Tam powinny być jakieś ryby, ale czy one wezmą tak prowadzoną nimfę z dryfu takiego? Nie wiem. Zobaczymy. Ale mi tej szkoda, kurka wodna, no. Nawet nie zdążyłem kamery włączyć.
Patrz tam!
Poczekaj, czekaj, czekaj. Spróbujemy. Gdzie jest mój telefon? Nie rzucaj mu, jeszcze siedzi tutaj elegancko.
Gdzie on jest? A co mam mu rzucić?
Tam jest!
Tak, ale co masz?
No, librę.
Pokaż, dawaj ją. Ja mu podsunę pod pysk. Odwala teraz.
Pan go złowi.
Gdzie on popłynął?
Tam jest! Tam! Tam jest w tamtym dnu.
A jest, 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 jest.
Patrz. Zaraz zaatakuje.
O. A,
A, spierniczył. Widział nas, wiesz? Ale dobra, są ryby.
I to
<laughs>
dobra, zakładać spodnie buty chyba.
ja go nawet nie widziałem.
Nie widziałeś go?
On był gdzieś taki.
No, to był duży, ładny pstrągal.
A jaki?
No, normalny potok.
Normalny tęczak.
To chyba jakieś 35 było.
Jaki tęczek, potok. No, było ponad miarkę i to ładnie.
Czyli ja też muszę spodnie buty ubrać?
Chyba tak, bo musimy przejść tam Musimy przejść tam przez murek, tam wskoczyć do rzeki. No to już dzisiaj tutaj zostaniemy, bo tutaj woda jest optymalna. Nawet jak tu nie będzie ryb, to tu bym się go nie spodziewał pod samym murem. Tutaj klenie bardziej, to tak.
No panie, jak jest jeden, to będzie i drugi.
Tak, jak jest jeden, to pewnie jest coś tutaj, no.
Szkoda. Ale w górę stołowych jakby.
Lipień, pstrąg. Mały skoczek, tak jak mówił ten <laughs> Grzesiek, co nie? Pewnie, że ryba, a co? No. Ładny, nieładny, ale jest. Przynajmniej jakieś fotkę sobie zrobię, bo jeszcze nie miałem fotki z rybą na tym wyjeździe. Czekaj. Krowę łyknął. Ładnie łyknął krowę. W języku siedzi. No to dobrze, że na żywo, a nie na martwego.
Pokażecie mi chociaż coś go? O kurde. Ale ładne są te pstrągi.
Ty, to moje zwijasz?
Tak, dotąd zjadłem.
To czekaj, nie zwijaj. Dobra.
Ale fajnie.
Płynęło.
Tak.
Wypuszczamy pstrąga. Kwisa. 14. weekend. Patrzcie, jaki fajny.
Ale ładne.
No, poszedł. Dobra, koniec.
Czyli one płyną w górę rzeki.
Dzięki.
Panie, a to może jest ten sam.
Nie, no gdzie? Co ty, taki kawał? Nie, niemożliwe.
Nie. Złudzenia optyczne.
O, wszyscy znowu w jednym miejscu, co nie? Chłopaki, mówiłem wam, że pod mur trzeba rzucać. O, teraz to się pozabijamy. Patrz, ty jesteś tutaj, a rzucasz miejsca na trzech zajmujesz swoim rzutem. I teraz nikt nie może rzucać inny, bo ty rzuciłeś przez całą rzekę.
Coraz głębiej. Ale ciśnienie tak.
Ty jeszcze dobrze nie wszedłeś, a już masz po pas. Ja pierniczę. Nie wchodź, nie wchodź tak dalej, bo...
Nie, tylko tutaj będę rzucał to
Panie, on ma po tam, gdzie ja mam po kolana.
No.
Ale waleczny był ten pstrąg.
I dzisiejszy dzień zakończyliśmy w Gryfowie na Kwisie.
No to samo zrobiłeś, co ci mówiłem. Pamiętaj, żeby... Nie, bo ty... Daj czubek, zostaw to. Daj czubek do mnie, szybko. Czubek. Widzisz, mucha się twoja zaczepiła na ostatnią przelotkę. Masz farta, że ci znowu... Mówiłem ci, linka jest ciężka i linka zawsze musi zwisać z metr półtora za ostatnią przelotkę. Czekaj, czekaj, bo mi się wbił. Twoja mucha mi się wbiła. Dobra. Nie podnoś czubka takiej wędki do góry nigdy tak. Bo zaraz ci linka się cofnie do tyłu, wiesz? Hubert, nie rzucaj tak mocno. Ty masz takie naleciałości spinningowe, jak nie wiem co. Zobacz, delikatnie. Linka tutaj pracuje, nie kij. <laughs> Nie dawaj tak kija do tyłu za bardzo. Zobacz, patrz, gdzie ja daję maksymalnie wędkę do tyłu, widzisz? Ona praktycznie się nie rusza, ta wędka. To jest tylko taki ciut. Sznur robi resztę. Musisz wyciągnąć więcej tego sznura. Wiatr wieje, kurczę, i nie ma takich wyjść. Jakby przestało wiać, to by zbierały coś. Wysuń więcej tej linki trochę. O, zahaczyłeś o tył, widzisz? Bo twoja mucha na ziemi leży, bo ty robisz bardzo daleki zamach i twoja wędka schodzi do samej ziemi.
Taki wiatr.
No ja nie pomówiłem, że to jest lekkie. To jest przyjemne, ale najpierw się trzeba trochę namachać i nauczyć. Ale jak się nauczysz, to później jest już sama przyjemność.
Wydra. Jaka wydra?
To bobry są tutaj. O, płynie, widzisz?
A no bo.
No, to nie jest bobr. Bubr. Ale nura dała, nie? O, tylko bąbelki widać, gdzie płynie. O, patrz jak biegnie. I kończymy nasz 14. weekend muchowy. Słaby. Słaby weekend, liczyliśmy na dużo więcej. Ja liczyłem osobiście na dzisiejszy dzień, że połowimy. Rzeka Kwisa mała, zobaczcie sobie. Ale jakoś, nie wiem, chyba ciśnienie się zmienia w związku z tym ochłodzeniem, które już do nas idzie. Wczoraj były ryby dosyć fajnie aktywne, a wczoraj odkręcili dużą wodę. Dzisiaj wodę zakręcili, a ryby zero jakiejkolwiek aktywności. Także Hubert, jak wrażenia?
Fajnie.
Fajnie?
No to przynajmniej dobrze, że fajnie wrażenia. A ty, Wojciechu?
Wszystko dobrze.
Wszystko dobrze? Szkoda tylko, że ryb nie ma, co nie?
Jest to białe. Fajnie.
Miałem mnóstwo na haku, ale wszystkie.
No, Wojtek też niczego nie wyciągnął, niestety nie udało się do brzegu doholować <laughs> żadnej sztuki. I cóż mogę więcej powiedzieć? Nic, no, czekamy na 15 weekend. Nie wiem nawet, kiedy to będzie. Czy jeszcze coś przed obozem letnim mamy, jakiś wyjazd, czy nie, bo już się pogubiłem w tym wszystkim. Także do zobaczyska. Na pewno będzie jakiś materiał z takich jednodniowych, krótkich wypadów, czy to na Bystrzycę, czy gdzieś w okolicy naszą. Pozdrowionka i do zobaczyska. Cześć.